Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym Grand Prix. Tym razem będzie to Grand Prix Rosji na torze w Soczi. No i będzie działo się naprawdę strasznie dużo. Więc zapraszam bardzo serdecznie na to widowisko. Mam nadzieję, że zostawicie coś po sobie, że zostawicie łapkę w górę. To mnie będzie bardzo motywowało do kolejnych już nagrań, kolejnych odcinków. No a tymczasem Hamilton pierwsza pozycja, drugi jest BERT, trzeci jest Nico Rosberg, więc dwa Mercedesy tutaj zakleszczają. Widzimy bolid Ferrari, startujemy i zobaczymy, jak poradzi sobie Lewis, jak poradzi sobie BERT, jak poradzi sobie Rosberg i Fernando Alonso. Tutaj widzimy dosyć szybki start. A i tutaj Rosberg, delikatny kontakt, ale na szczęście nic się nie stało wielkiego. Dohamowanie do tego prawego zakrętu jest już, widzimy tutaj Sebastian Vettel, jest Rosberg. No i będzie na pewno bardzo ciężko tutaj z Rosbergiem i z Hamiltonem powalczyć, ale będziemy się starać oczywiście. No i miejmy nadzieję, że zespół Ferrari przygotował tutaj taki bolid, który pozwoli nam z tymi właśnie zawodnikami Mercedesa troszeczkę, troszeczkę powalczyć. To będzie dosyć ważne, aby tym zawodnikom nie dać uciec. No i widzimy Rosberg, druga pozycja, cały czas utrzymuje się za Hamiltonem, my na pozycji numer 3 i jest Sebastian Vettel na pozycji numer 4, więc Sebastian Vettel to kierowca, który no, chce utrzymać się w stawce, chce powalczyć ze mną o fotel lidera w zespole oczywiście Red Bull Racing, no ale to my będziemy chyba jednak kierowcą, który będzie miał wybór właśnie, czy chce w tym zespole na przyszły sezon się znaleźć. Jest atak Rosberga, ale nieudany. Rosberg widzimy tutaj cały czas próbuje, ale no niestety nie ma tutaj większych szans z Hamiltonem. Na tym torze ciężko jest wyprzedzać. No i tych miejsc do wyprzedzania jest po prostu bardzo mało, bardzo blisko Rosberg. Trzeba tutaj ostrożnie wjeżdżać w te zakręty. Zobaczymy, jakie będą czasy poszczególnych okrążeń. No i jak Rosberg i Hamilton będą, czy będą w ogóle w stanie odjechać od kierowcy Ferrari. Sebastian Vettel widzimy bardzo blisko. No i my wzbogacona mieszanka paliwa będzie chyba tutaj chciał BERT zaatakować kierowcę Mercedesa. No ale jednak za daleko, jednak za daleko, nie ma możliwości, aby tego kierowcę tutaj zaatakować, chociaż nie, jednak się nie uda. No nie będzie możliwości tutaj właśnie wyprzedzić tego kierowcy, więc musimy jeszcze przez co najmniej to jedno okrążenie starać się właśnie na tyle być blisko, aby tego kierowcę podczas systemu DRS wyprzedzić, chociaż teraz bardzo blisko, tutaj bardzo złe wyjście z tego zakrętu Rosberga, jednak się nie uda. No zawodnicy Mercedesa niezwykle doświadczeni No i jak widzicie, cały czas utrzymujemy się w ich strumieniu powietrznym, dosłownie bardzo blisko jesteśmy tych dwóch kierowców, co bardzo mnie cieszy, ponieważ widzimy, że zespół Ferrari całkiem nieźle sobie daje radę. Tutaj widzimy ten prawy zakręt prowadzący na tą długą, długą prostą. Tutaj jest system DRS, ale teraz z niego korzystać nie możemy. No i zobaczmy, czy będzie atakował Rosberg, czy będzie tutaj w stanie zaatakować BERT. Chyba jednak się nie uda. Chociaż widzimy bardzo ładne wejście, jest wejście i czy będzie atak na Nico Rosberga? Nico Rosberg tam został z tyłu, wow! Co tu się wyprawia? Więc widzimy żółta flaga, już jest zielona, więc Rosberg wraca do gry. No i tutaj Rosberg, no za szeroko wyniosło go, przestraszył się delikatnie Nico Rosberg. No a my znakomicie na pozycji numer 2, więc zyskujemy jedną pozycję, to mi się bardzo oczywiście podoba. No i wielkie gratulacje dla kierowcy właśnie z numerem, tam chyba, w sumie nie wiem, który numer ma dokładnie Nico Rosberg, nieważne. No ale na drugiej pozycji był, stracił tą drugą pozycję. Fernando Alonso jest na pozycji numer 4, trzeci jest Vettel, no i będzie atak na Lewisa, jednak się nie uda, no jednak tutaj za daleko. No ale bardzo blisko jest Lewis, więc będziemy chcieli go zaatakować. Mamy system oczywiście na tym okrążeniu DRS, jeżeli zostaniemy bardzo blisko Lewisa, wyjeżdżamy troszeczkę za szeroko, ale to pomoże nam tutaj delikatnie wyjść lepiej z tego zakrętu, chociaż za szeroko, no niestety bardzo ciężko będzie tutaj Lewisa pokonać. Jest dosyć blisko Lewis, no ale nie na tyle blisko, aby móc zaatakować go bez żadnego problemu. Tutaj bardzo szybkie zakręty, no i nie będziemy ryzykować. Kolejne zakręty, kolejne sekcje zakrętów, zobaczymy, czy się uda, zobaczymy, czy będziemy tutaj w stanie, no jednak Hamiltona na systemie DRS wyprzedzić. Mam nadzieję, że tak będzie, więc będzie system DRS, no i zobaczmy, jak będzie wyglądała ta akcja. Jest system DRS włączony, więc zbliżamy się do Lewisa. Będziemy chcieli się wcisnąć od wewnętrznej. No tutaj trzeba wyłączyć system DRS, wciskamy się, eye kontakt z Lewisem Hamiltonem, oj, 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 oj! Safety car na torze, nie umiałem się wysłowić. <laughs> Jeszcze safety car, jeszcze kara i jest Vettel przed nami, momentalnie wyprzedzony BERT przez Sebastiana Vettela. Tak więc, moi drodzy, nie ma co czekać, wjeżdżamy do boksów po wymianę opon. No i 10 okrążeń na oponach będziemy musieli przejechać. Ależ niesamowita historia. Lewis Hamilton uderza w ścianę, w sumie za naszą sprawą troszeczkę, choć mógł przyhamować, no mógł także zwolnić Lewis Hamilton, więc wjeżdżamy do boksów po wymianę opon, po wymianę przedniego skrzydła, no i będziemy gdzieś na szarym końcu, praktycznie na końcu będziemy stawki.
6 sekund, zobaczmy, na której pozycji wyjedziemy, będzie to gdzieś w granicach 12, 13, może troszeczkę dalej. Vergne, Kwiat już przed nami, Sutil jeszcze chyba zdąży, więc zobaczmy, na której pozycji będziemy. Będzie pozycja numer 13, chyba tak, czy 12, czy 12 pozycja, jednak pozycja numer 12. Tak więc rozpoczynamy piąte, szóste już okrążenie. No i zobaczmy, Sutil bardzo blisko, bez żadnego problemu. Adrian Sutil wyprzedzony zostaje przez Berta. No i jedziemy dalej, tutaj trzeba dosyć mocno cisnąć. Pamiętajmy, że ci kierowcy, wszyscy kierowcy jeszcze w boksach nie byli, no a my już byliśmy po wymianę opon. Teraz czeka nas tylko zjazd, aby odbębnić swoją karę. Bardzo dużo sensacji się tutaj nawyprawiało. No, Lewis Hamilton, no niestety, Rosberg także delikatny pech, jest kolejny atak i bez problemu Jean-Eric Vergne za nami. Przed nami jest Daniel Kwiat, poprawiamy czas okrążenia. Jest to rekord, tak więc tutaj trzeba jechać jak najszybciej. No i przede wszystkim ciśnijmy, ciśnijmy, jeszcze raz ciśnijmy, aby nadrobić troszeczkę straconych sekund. Tutaj ci kierowcy na miejscach od 1 do 5 naprawdę muszą mieć się jeszcze na baczności tak naprawdę, ale my będziemy, mam nadzieję, tutaj jak najlepiej, jak najwięcej oczywiście, no jednak walczyć cały czas z tymi kierowcami, ponieważ no jak widzicie, są duże na to szanse, aby wskoczyć wysoko, wysoko w klasyfikacji. Jest pozycja numer 9, no i wyprzedzamy kierowcę Toro Rosso. Tutaj tak naprawdę cały czas ścigamy się z tymi kierowcami z środka stawki, no ale po wjeździe do alei serwisowej wszystkich kierowców z czołówki, my będziemy na pierwszej pozycji. No i tutaj widzimy, wjeżdżają, ale nie wszyscy. Zobaczmy, na której pozycji będziemy. Jest tam z przodu, widzimy Sebastian Vettel chyba i Fernando Alonso w alei serwisowej, szóste okrążenie wyścigu. No więc będzie walka, będzie walka i będzie bardzo ciekawie. No a my kończymy, moi kochani, już ósme w sumie okrążenie zaczęte. Wjeżdżamy odbyć swoją karę. No i zobaczycie, na którym miejscu, moi drodzy, wyjedziemy. Tempo było naprawdę bardzo dobre. No i tutaj będzie bardzo wysoka pozycja, 17 kierowców w stawce, a my wyjeżdżamy, moi kochani, na pierwszym miejscu, a za nami jest tuż, tuż Ricciardo i Sebastian Vettel chyba. No i zobaczmy, jest Ricciardo drugi, Vettel trzeci, bo Ricciardo był w alei serwisowej, a tutaj akcja z ósmego okrążenia, Sebastian Vettel, no i uszkodzony samochód, przepraszam, Ricciardo, rozwalony samochód, uszkodzony cały przód, urwane koło, więc no tutaj akcja z ósmego okrążenia niesamowita. Za nami ósmy, Sebastian Vettel, no popełnił błąd ewidentnie Ricciardo, my wciskamy się, ale on powinien zwolnić, taka sama sytuacja była z Hamiltonem. No i tutaj jednak będzie trzeba oczywiście z tymi kierowcami jeszcze ostro, ostro walczyć. Kolejna sytuacja, Sebastian Vettel, zobaczmy, my jedziemy optymalnym torem jazdy, a Sebastian Vettel zwalnia.
No ale tutaj już zwolnił i obronił się Sebastian Vettel przed uszkodzeniami, które nie pozwoliłyby mu ukończyć tego wyścigu. To już jest ostatnia w sumie tutaj część wyścigu, 13 okrążenie, nic wielkiego się tam już nie działo, nie było żadnych manewrów. Kończymy ten wyścig na pozycji numer 1, więc wyścig bardzo nieprzewidywalny. Za nami jest Jenson Button, a rywal czwarty Sebastian Vettel bardzo daleko w tyle gdzieś tam, no w sumie niedaleko w tyle, no bo ta przewaga może była duża, ale jest trzeci Fernando Alonso, z tą widzimy, no a daleko w tyle oczywiście kierowcy Mercedesa. Widzimy duża przewaga Berta, 81 punktów nad Lewisem, Sebastian Vettel czwarty, piąty Fernando Alonso. A ja zapraszam bardzo serdecznie na kolejny odcinek, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia na kolejnym Grand Prix. Cześć!